Rzeczywiście my na początku, jak rozmawialiśmy o tych postaciach, to była taka pokusa wymyślenia ich bardzo. Mnie się wydawało, na początku taką rozmowę miałam z Marcinem, że musimy ich jakoś obudować, jakoś wymyśleć, bo, bo to się tak nie da. Jak przepuścimy tą historię tak jeden do jednego przez siebie, to będzie nieznośne, to będzie nie do, nie do oglądania. I, w, i wymyślaliśmy taki cały ich kontekst tej przeszłości, tego buntu ich z młodości, jakiejś punkowej takiej przeszłości, która teraz jest tam jakimś echem dezertera, który, który się pojawia w jednej scenie. I, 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 i chcieliśmy pokazać, że to nie jest historia zahukanych od początku biedaczków, którzy nie potrafią podejmować zdecydowanych decyzji ani w swoim życiu i, i reagować na to, co się dzieje, tylko że to, że, że to jest jakiś proces, to, co się z nimi stało. I Sławek zapytał mnie, co chcę mieć wytatuowane <laughs> na, na, na ramieniu. I zastanawiałam się nad tym i pomyślałam sobie, że to musi być taki wyjący wilk. I to nie jest, to jest może dosyć banalne, ale tak mi się wydawało, że jak będę miała tego wyjącego, krzyczącego wilka tu na ramieniu, to mnie to trochę odciąży z takiej potrzeby też wpisania tego w, w tą rolę. To znaczy, żeby ona miała, miała tu, tu napisane coś, czego, czego właśnie nie, nie robi, czego nigdy nie robi.
Prezydent cię lubi, nagradza, odwozi do domu służbowym samochodem.
Podrywa mnie, nie widzisz tego naprawdę.
Ale fakt, że on cię lubi, może pomóc. Przecież nie ma w tym nic złego, że mu się podobasz.
Na pewno szukaliśmy jakiegoś momentu, w którym ona uwalnia się w, jakim, w, w jakimś sensie. Nie, nie można się uwolnić od, od tej historii i, i, i ona w niej rośnie, buduje jej tożsamość i determinuje wszystko, co robi. Ale szukaliśmy takiego momentu, w którym ona jest tak bardzo pewna trwania przy tym mężczyźnie. To w ogóle było dla mnie dosyć trudne. To nie jest postawa, którą tak łatwo bym akceptowała.
Co mnie, skurwysyn? Ubieraj Ilonkę, ubieraj, jedziemy na policję.
Tomek, nie, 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 proszę cię.
Proszę nie niszczyć naszej rodziny. Ja, ja wiem, że musimy za to zapłacić.
Zrobiłeś ze mnie kurwę?
A może Ilonka jest jego dzieckiem, dlatego jest taki hojny, co?
Ten moment opowie- opowiedzenia, wy- wypowiedzenia tej, tej strasznej krzywdy, która się jej przytrafiła, jest też momentem uwolnienia, tak. I, i, i ona, tak mi się wydaje, potem jest jeszcze bardziej dla, dla tego mężczyzny, dla tej miłości, tak? Już jest wyłącznie dla, dla, już, już jest wyłącznie dla, dla tego uczucia i dla tego drugiego człowieka, który jest je, jedynym, jedynym jakimś człowiekiem dla niej na, na ziemi. No to wszystko brzmi strasznie banalnie, a może w, w ogóle w za dużych słowach. A, a, a ta cała historia przecież tonie w takich bardzo rozpoznawalnych przez nas e, sytuacjach życiowych, nawet w ogóle zupełnie nieatrakcyjnych. E, takiej pary, której się rodzi dziecko i, i trzeba się z, zmierzyć z tym, że a to, a, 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 że, że nie wiadomo, co znaczy teraz to uczucie tych dwojga ludzi wo- wobec tego.